Hej, tu Cezar. Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, w kolejnym Skewb Critique, w którym ocenię ułożenia Ignacego Samselskiego. Zaczynajmy! Ale jeszcze zanim przejdziemy do filmu, to bardzo ważna informacja, jako że jest to prawdopodobnie ostatni albo ostatni na jakiś czas przed dłuższą przerwą film z serii Skewb Critique. Ze względu na wiele rzeczy, w tym m.in. brak czasu na nagrywanie filmów w ogóle, gdzie chcę się skupiać jednak na innych produkcjach, czy też fakt, że zacząłem udzielać prywatnych lekcji, stwierdziłem, że chcę zamknąć ten format, dlatego jest to prawdopodobnie przynajmniej na teraz jakiś okres czasu ostatni film z tej serii. No a teraz już przejdźmy do samych ułożeń. Tak wygląda pierwszy scramble. Tutaj, Ignacy, postanowiłeś wybrać czerwoną ściankę, jednak zanim to omówię, to chciałem jeszcze popatrzeć, jakie mieliśmy tutaj inne możliwości. Na przykład zielona ścianka, gdzie mamy taki duży bloczek, można było włożyć ten narożnik w ten sposób, następnie ten narożnik. Z drugiej strony mieliśmy też na przykład niebieską ściankę, którą można by było ułożyć tak, najpierw wkładając ten element, następnie te dwa w takiej sekwencji ruchów. Jednakże ty tutaj zdecydowałeś się wybrać czerwoną ściankę, co nie jest złym wyborem, patrząc na to, jak to zrobiłeś. Najpierw wkładając ten narożnik, następnie te dwa w dwóch ruchach, chociaż tutaj inaczej bym to trochę sfingertrickował, ciężko mi odtworzyć, jak ty to zrobiłeś, ale ja bym tutaj w formie U najpierw tym palcem popchnął, żeby włożyć ten narożnik, a potem wskazującym drugiej ręki włożył drugi narożnik. Dalej mamy do zrobienia hedge'a i tutaj także próbowałeś zrobić go bardziej w stylu tak jak sledge'a. Osobiście uważam, że bardziej opłaca się robić hedge'a w ten sposób, bo wtedy nie trzeba przekładać tutaj całej ręki, wystarczy nam ten kciuk, który popchnie ten element i dalej te trzy ruchy, no i oczywiście permutacja U na koniec.
Tak wygląda drugi scramble i tutaj wybrałeś oczywistą żółtą ściankę, bo mamy już dwa narożniki ułożone. I ogólnie zrobiłbym tak samo, ułożyłbym te dwa elementy, tylko że ty zacząłeś od takiego ruchu, tak? I potem tak kontynuując. Ja bym zaczął to od razu z tej strony, żeby robić wszystko na osiach tutaj tych dwóch R, czyli w ten sposób. No i dalej oczywiście Sara Advance. Wszystko dobrze. Tutaj bardzo podobnie, tak samo zrobiłbym rozwiązanie, tylko znowu trochę inaczej go sfingertrickował, bo tutaj ułożyłeś najpierw te dwa elementy, aby potem włożyć ten element. Tak, ja bym zrobił to tak, spróbowałbym to zrobić, żeby nie było tego regripa, żeby nie robić całej ścianki na dwa, więc zacząłbym tutaj od U' w ten sposób, żeby mieć od razu rękę ustawioną pod włożenie tego elementu i znowu klasyczna sytuacja z Sara Advanced. Na czwartym scramblu podobnie, znowu dobre rozwiązanie, ale jakieś dziwne dla mnie, nietypowe finger tricki, więc pokażę, jak ja bym to sfingertrickował tutaj. To najpierw dostawiając ten narożnik, bo układamy pomarańczową ściankę, tak? Dostawiamy ten narożnik tym palcem, po to, żeby mieć tutaj od razu móc mieć drugą rękę gotową, żeby wykonać tą kombinację dla tych dwóch narożników. I wtedy mamy znowu bez żadnego regripa całą pierwszą ściankę. No i tutaj oczywiście Sara Advanced. Na ostatnim scramblu jest trochę ciekawiej, bo zrobiłeś czerwoną ściankę w trochę sposób taki dla mnie nietypowy, ja bym tak raczej nie zrobił, ale zanim do tego przejdziemy, to chciałem się przyjrzeć jeszcze innym ściankom. Tutaj na przykład na zielonym jest całkiem fajne rozwiązanie, jeżeli pominiemy sobie ten bloczek, czyli nie zaczniemy w ten sposób, tylko włożymy najpierw ten narożnik, to potem możemy od razu ten i ten sobie przełożyć. Wydaje mi się, że jest to też całkiem fajne rozwiązanie. Ale już przechodząc do tego, co ty zrobiłeś, to najpierw tutaj czerwona oczywiście dokończenie tego dużego bloczka i teraz dość ciekawy pomysł, żeby najpierw dostawić ten narożnik, potem przenieść drugi tu i takie ułożyć. Pomysł dobry, ściankę można bardzo fajnie i płynnie ułożyć i potem mamy taką sytuację, więc ogólnie Nie jest to zły pomysł, ale zaraz pokażę, jak ja bym to zrobił. Wprowadziłbym niewielką zmianę po włożeniu tego narożnika. Ułożyłbym te dwa narożniki w ten sposób, aby najpierw przenieść ten narożnik do tego i teraz oba zrobić jakby naokoło. Czyli w ten sposób, tak, tak i tak. I wtedy pomijamy tego sledge'a i mamy od razu permutację U. Ogólnie rzecz ujmując, myślę, że są to już bardzo dobre ułożenia, bardzo dobre rozwiązania przede wszystkim. TPS też jest dobry, więc przede wszystkim na Twoim miejscu teraz bym popracował nad finger trickami. Myślę, że tu najwięcej jest takich mankamentów. Często ściankę robisz w środku regrip ścianki, czego raczej chcemy unikać. Staramy się robić ściankę płynnie na raz już na takim poziomie i to jest taka moja główna rada na ten moment, jeżeli chodzi o poprawienie czasów. Tak więc to będzie na tyle w tym odcinku. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych wartościowych materiałów. Napiszcie w komentarzu, jeżeli sami macie jakieś pomysły ciekawe odnośnie tych ułożeń. Śmiało dołączajcie do kanałowego serwera Discord poprzez link w opisie oraz obserwujcie mnie na Instagramie Cezar_Cube. No a to już będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Pa!